Siemanko widzowie, dzisiaj sobie zrobimy trzecią część, ostatnią część z tego, tego, mm, rzeczy z szafy. Myślę, że wam to się podoba. Jak tak, jak pod tym filmem będzie hmm, trzy chociaż lajki, chociaż trzy, to nagram do piątej serii. Bo są jeszcze, ale chcę na przyszłość jeszcze zostawić. Wiecie? Dobra. Więc ja już je wyciągam. A, no tak. Jeszcze zostawcie suba i lajka. I będę szczęśliwa, jak zostawicie, a ja już wyciągam te rzeczy. Pierwszą rzeczą jest... Nie, a wiem co to. Samolot, to trzeba w to. Ej, jakie fajne. Ej, serio, z szafy, serio są fajne rzeczy. No, znaczy to jest chyba ta najfajniejsza. Albo nie wiem. Jeszcze jest taka część. O. Dobra. Dawno nie było timelapsików, więc timelapsik jak to składam. Dobra, i patrzcie, samolot mamy. Au! I patrzcie, co on jeszcze robi. On... Nie wytrzymam zaraz, nie wytrzymam. Dobra. Ten samolot jeszcze ma... Jak, jak włączę jeszcze przycisk, o ten przycisk. Co ja gadam, jaki przycisk? Zamazana twarz będzie lepiej. Um, tu jest taki przycisk, który jak się... Przycisk, no. Taki suwak, suwak. Nie no, co się przesuwa. O! Jak się przesunie, to świeci. Słabo świeci, bo jest jasno. Na szorcie. O, ale świeci. Więc jest fajne. Dwie minuty? Go! Kolejną rzeczą jest tutaj. Mam. O, mam, dobra. I to nie leży tak długo. Um, takie z McDonald's. Ej, to nie leży serio długo. Jakieś, nie wiem, miesiąc. Czemu to leżało? Dziwne. Ale no ma... Ała! Mamy to. Dobra. Um, kolejną rzeczą jest... Kolejną rzeczą jest... <laughs> No kurde. Małe Pikachu, które jeżdżą. Oj.
Ci! Dobra. Zostały dwie rzeczy albo nie wiem. Dobra, jeszcze jedna rzecz. Gdzieś tu ją układłem. No jest tutaj. Wszystko się zawala. Kolejną rzeczą jest takie coś. Czemu to jest oklejone? Nie, czemu to jest oklejone? Chyba ja to oklejałam. Chyba... Chwila. Przepraszam, muszę kończyć odcinek, bo ktoś dzwoni do naszych drzwi, słyszycie? Muszę kończyć odcinek. Nie, już to mój kolega był, dobra. To jest takie coś, że... Że to jest takie... Takie kuleczki i tworzy z tego obraz. Chwila, mam z tego. Jednak nie ma. Ale dobra, ostatnia rzecz. Zobaczcie, jakie puzzle. sześćdziesiąt. Mhm. No mówiliście mnie. Mogę składać. Nie, nie. No dobra, już składam. Timelapsik.
Zatrzymał mnie kiedyś przechodzień. Dlaczego mu palę pod blokiem? Trzy razy klepnął coś w nokie. A ja kupiłem domek na wiosce. Babka na lekcji mnie pyta, dlaczego od szkoły się migam. Teraz się zawsze zatrzymam, jak widzę, że zakupy dźwigam. Za młody, żeby mówić, czy było warto. Zbyt stary, żeby łamał strach. Tyle drzwi przede mną ciągle zagadką. Za nimi nowa talia kart. Droga, która będzie idealna. Daj mi mapę, jeśli tylko znasz. Jeśli tylko ją znasz.
Piękny świat, lubię zapomnieć, że zło nas dosięga. Wystarczy łza. Czujności brak, nigdy nie zwycięża. Nie wiem jak omijać błędy cudzego sumienia mierzone w twarz. Nie uniknę ran, każdy już oberwał. Piękny świat, lubię zapomnieć, że zło nas Sięga, wystarczy łza. Czujności brak nigdy nie zwycięża. Nie wiem jak omijać błędy cudzego sumienia mierzony w twarz.
Do. I myślę, że wam timelapsik wy, wyszedł. Um, dwóch, dwóch klocków nie było, patrzcie.
Nie uniknę ran, każdy już oberwał.
Um, jak zatrzym... Jak coś szybko powiem, piosenki by, będą losowe, więc będą różne. Serio? Serio? Ale chociaż tylko tu. No. Dobra, myślę, że wam timelapsy wyszły. Um, ja idę go montować, więc nara.